Siemka, tu Mr. Knill, a to nasz drugi odcinek Minecraftowych przygód. Dobra. Tak jak mówiłem, że zrobiłem sobie kilka narzędzi. Tutaj ten. Wydobyłem sobie kamienia. No, bierzemy crafting table i idziemy zobaczyć. Może jakąś świątynię znajdziemy. O, dwa creepery. Na górę trzeba jakoś się dostać. To jest cobble? Nie, to jest gravel. A ja już myślałem, że tam jest ten, jak to się mówi, no spawner. Czy tam dungeon szedł. Jak ja tu mam wejść? Dobra, to tędy pójdziemy. Łopatę w rękę. Hop, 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 hop. Tam gdzie mamy jakieś morze. Tam jest tundra. O, endek. Super. Musimy go teraz ukatrupić, bo będzie nas ścigał do końca naszego życia. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest, okej. Dostaliśmy. O, shit. Chleba, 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 chleba. Ładuj się, życie. Życie, ładuj się! No jest, dobrze. Gdzie on jest? Nas teraz ścigał. Żeby nas nie zwalił. O, patrzcie! Pustynna świątynia. Za chwilę tam pójdziemy. Gdzie ten endek? Jeszcze się rozejrzymy. Tam potem już możemy iść. O, shit! Gdzie? Wow! Shit! Shit! What the fuck? <laughs> Nie. Mówiłem. Umarł? Nie. O życie, ja nie chcę umierać! Nie! Nie! Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Dobra. Gdzie to było? Gdzie to było? W którą stronę żeśmy szli? O, shit. O nie. Musimy pustynię znaleźć. Dobra, let's go, let's go. Musimy tam szybko dojść. Nie, za co? Głupi endek. Żeby on się tu na mnie tepnął. O, jest pustynia. Dobra. Tamta wioska. Musimy sprintować. O, shit, ile potworów. Dobra, sprintujemy. Przed siebie. Dalej, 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 dalej. Wiem, że nie mamy nic do żarcia, ale musimy tam zdążyć szybko. Żeby tego endka tam znowu nie było. Nie, za co? No, nie chciałem umierać. Gdzie to było? Gdzieś w tą stronę, nie? Oh, shit. A to co? A lagi jakieś? Tak. Oh shit. Nie no, jeszcze lagi. Gdzie my żeśmy szli? W którą stronę? Uff. <laughs> Boże. Ja muszę to znaleźć. Dobra, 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 dobra. Tam jest ta tundra, widziałem. Czyli to musi być gdzieś w tą stronę. Okej, let's go.
A tam mieliśmy kilka takich rzeczy. Au. Głupie. Au. Gdzie to było? Oh shit. Pełno stworów nas teraz ściga. Nie mogę znaleźć tego miejsca. Shit. Au, dostałem. Nie no, za co? To było to? Tak, to była chyba tamta góra. Tak, to chyba była ta. Dobra, mam nadzieję, że to była ta. Jak tam dojdziemy, to chleba zjemy. Dobrze, że nie byliśmy aż tak daleko od spawnu. Że ten. Nie, to chyba nie była ta. Nie no. Gdzie była ta głupia góra? Tam, widzę ją, to jest tamta. Okej. No shit, ale dostaliśmy. Dobra, dalej. Jak tam dojdziemy, to zjemy trochę chlebka, może przeżyjemy. Głupi Ender. Po co ja na niego w ogóle patrzyłem i się z nim biłem? Może bym mnie zostawił. Dobra, już jesteśmy. Dalej, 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 żeby go tam nie było, bo raz za drugi znowu. Jest, są nasze rzeczy. Głupi zombiak. Nienawidzę zombiaków. Kysz. O, mam mieczek. Tu jeszcze coś jest. A to. Dobra. Teraz zjedzmy chlebek, bo znowu umrzemy. Shit, nie mam. O, tu możemy to jeszcze coś jest. Pójdziemy może tam, do tej świątyni pójdziemy. Wow, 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 wow. Jak ja tego nie lubię. Gdzie to? O, tu była. <laughs> Ale na szczęście znaleźliśmy nasze rzeczy. Dobra, idziemy. Nagrywa się ok. Tu, gdzie jest to wejście? Shit, lag, jest. Wejście było tam pomiędzy wieżami. Ile ich tu jest? Może zaczekamy, aż będzie dzień. Bo nie mam żadnej wełny, nie? Shit. Haha, nie odjęło nam głodków. A, dead west, co? Po co ci było? Co, woda w tym? A dla wzrokiem się zespawnowało. I co, umarłeś? Ostatnio widziałem, że ze szkieletora wpadają też łuki. A szkieletory się dziukają. Dziuknij. A, dostał. O, shit, ile ich tu jest? No nie chcę znowu umrzeć. Już się odsunę, one będą mnie goniły. Już latają za mną strzały. Wyjdą to ze walczą. Za chwilę dzień. No właśnie. Haha, mamy świątynię. Może diaksy znajdziemy? Au. O, dalej dzień!
Jest! Za to jeden se walczy. Drugi też, okej. Dead. Drugi. A, dobijemy go. Trochę expa i wbijamy do środka. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, ale zobaczymy. O, trochę nie. <laughs> Zębiaki się podziekały. Okej, tu musimy zbliżyć. Co jest to? Kilof. Żeby nas tam nikt nie wymknęło, bo tam są pułapki. W tych świątyniach są pułapki. Tak, więc jak stanę na płytce naciskowej, wtedy umrę, bo tam jest dynamit. Jak dynamit wybuchnie, to oczywiście ja wlecę w powietrze, przedmioty zostaną i chem. Ale nie, bo wtedy nie będę miał dynamitu. Tak myślałam, że mógłbym wysadzić ten dynamit i potem tu wrócić, jakbym dedł, ale po co? Bo nie miałbym wtedy dynamitu. A, chcę dynamit robić. No bym miał 9 dynamitów, potem można coś z tego zrobić. Aha, sekretne pomieszczenie. Kiedyś już taką świątynię też znalazłem. O, są rzeźbione te. Można powiedzieć skrzynię, te dynamity. Jeszcze kolejny jest. Haha, mam 9 dynamitów. Uff. Tak to byśmy musieli je robić, a tak to po prostu je zbieramy. Płytka naciskowa. Owarte złoto, trochę sobie nabiermy. Tu kości same. O, diament. Może szmaragdy się jeszcze znajdą. Dużo złota i dużo żelaza. O, złoto. O, coś tam mamy. Gdzie ja to robiłem? Czyli tą skrzynkę są. O, patrzcie, rzeźbione. Też je zbiorę. Są fajne. Mogę zawsze po nie kiedyś wrócić. Chyba daleko, nie będę stąd odchodził. Dobra. Sorka, muszę zrobić cięcie. Dobra, jestem z powrotem. No, musiałam tam pomóc. Dobra, zbierzemy te rzeźbione piaskowce. A skrzynki. Tylko po co marnować sobie te? No dalej jest. Poszło. No fajnie wyglądają takie creepery. Dobra, można trochę zabrać cobblestone. Co jest?
Jak ja nienawidzę umierać. Nie chcę mi się wszystkich skrzyń zbierać, potem skrzynie się chyba stakują. O, już mam mało miejsca. Najwyżej będziemy coś wyrzucali. To już nam nie będzie potrzebne. O, chyba ja nie rozwaliłem schodków. A, jednak. No dobra, co my tu jeszcze mamy? A, najwyżej kiedyś tu wrócę. Zbiorę skrzynki i idziemy dalej. Okej. Zbudujemy jakoś te schodki. A z bruku można. Tam bruk jest niepotrzebny. Zobaczymy, przejrzymy sobie ekwipunek. Co my tu mamy? Na pewno mało miejsca. Jak dżunglę znajdziemy, to będzie problem. Coś będzie trzeba wyrzucić. No ale dobra, idziemy. Gdzie były te schodki? Tu. O, szedł. Tu, hop, hop. Tu pójdziemy. Aha. Hop, hop, hop. A jakbym tu kiedyś chciał wrócić. Idziemy. Let's go. Pomarańczową wełnę. No mam już w ekwipunku, to ją zbiorę od razu. Tam jeszcze na wieżyczkach jest. Nie spadaj mi wełno. Nie chcę mi się potem z powrotem schodzić na dół. Dobra. O, tu jeszcze jest dużo tych rzeźbionych. A, no, trochę je pozbieramy. Albo ja zrobię cięcie. Au, pozbieram to wszystko. I wrócimy po tym, jak wszystko pozbieram. Bo chyba nie chcę zapatrzeć na takie nudy. Dobra, cięcie. Dobra, już po cięciu skończyłem rozbiórkę. Może tam gdzieś w tych górach zamieszkamy, bo widzę, że jest ładnie. Równina tu jest. Dobra, zbierzemy trochę drewna tego. Ono jest ładne. Może sadzonki jakie znajdziemy. Nie mamy jeszcze tych sadzonek. Nie mamy sadzonek. Dobra, to let's go. Kaktusy? Mamy jeszcze kilka, możemy zebrać. Większa farma była. Na sam początek, tam dwa kaktusy duże i tyle. A teraz siekierka. Jak widzicie, straciłem dużo życia, znaczy głodków i musiałem się najeść zgniłymi mięchami. Zawsze coś <laughs> jest. Można coś zjeść. Bo chlebki mi już się skończyły. Tam jak zgoniliśmy do miejsca, gdzie ten. Nie wiem, może jeszcze z jeden dzień, bo wiem, już mogę dłuższe odcinki niż tylko 15 minut robić, więc chyba to wykorzystam i ten będzie dłuższy niż poprzedni. Dobra. Będę chyba nagrywał w wakacje przynajmniej, bo teraz mam jeszcze szkołę. W czasie szkoły jeszcze będę nagrywał w weekendy, czy tam może jak będę miał wolny czas jakoś więcej, może w czwartek mam krótkie lekcje. A w wakacje będę się starał nagrywać codziennie.
No dalej, sadzonki. O, jest. Możemy iść. Noc, noc. Tu gdzieś chyba owce widziałam w tym lasku. Poszukam. To może być nawet ciekawe, byśmy mogli się w nocy przespać, byśmy nie tracili nocy. O, patrzcie, kanion. Fajnie, możemy tam zejść. Już mamy dużo żelastwa i w ogóle. Ha, hop. O, żebym znowu nie dedł. Nie chce mi się. Ale gdzieś, jak tu się w pobliżu osiedlimy, to zawsze możemy do tego kanionu przyjść. Coś ten. W tamtych górach chyba będzie najlepiej, bo blisko jest. Do tych dobrych miejsc mamy wioskę blisko. Będziemy mogli się wymieniać. Na przykład za diamentowe kilofy. Tam za jakieś jedzenie. Nie! Głupia owca. Miałaś mi dać wełnę, a nie tam spadać. O, tu może się zawalić. Szkielety, nie chcę mi się do nich iść. Jak wchodziliśmy do świątyni, to pamiętacie? Ale tam to znowu jakaś świątynia? Nie. Jak wchodziliśmy do świątyni, to jaka rozruba była jest... O, patrzcie, jak ją ogołociłem, tą świątynię. Tam sobie zrobiłem tego z bruku, żeby sięgnąć pomarańczową wełnę. Mam 53, jedną niebieską. Może coś zrobimy. O, znowu muszę jeść to mięcho. Okej. Niech będzie. I jeszcze jedną owcę musimy znaleźć, żeby łóżko zrobić i się klimnąć. Okej. Coś tu szło? Nie, wydawało mi się. Okej. <laughs> Mój kolega kiedyś mnie próbował nabrać, że znalazł taką dziurę. To było 3, 2 i 2 i ona była pod wodą. Tak to... O, shit. Co to było? Szkielet, dobra. Ale i tak się zakopujemy. O nie no, debil. Ja nie chcę umierać, ty głupi szkielecie. Ja cię zawiekam. No. Mister Knona się nie można. Czekać, co jest? O, co tam umarło? O, wilki. Patrzcie, ja mam kości. Będziemy mieli kolegę pieska. Załóżmy, że damy... Chodź tu. Piesek. O, będziesz miał na imię... Nie wiem. Może... Jako, że <laughs> narodziłeś się w czasie euro, to może dam ci na <laughs> imię Polek? Dobra, chodź Polek. Zrobimy sobie domek. Łopata, łopata, łopata. Tu jest, tu. Mam zapchany cały ekwipunek, już nic nie mam w środku. Więc jakby co, to już nic więcej nie zbiorę. O, mamy śnieżkę. A śnieżka. I tak jej nie zabiorę. Tak samo dirtu. O shit, ale lagi, ale lagi, ale lagi. Dobra. Muszę zrobić cięcie, albo... Coś. Oh shit. Oh shit, oh shit.
Ja już poziomu żelaza. Bo ja Maciek ma właśnie poziom.
Oh shit, oh shit.
A się głębiej.
Kopiesz, to lagów już nie będzie.
Oh shit, oh shit, oh shit. Dobra, to ja robię cięcie. Zresetuję Minecrafta i <laughs> wrócimy za chwilę. Dobra, jestem z powrotem. O, Polak jest. Nie no. I nic się nie stało.
W innym miejscu kop.
Chyba że w innym miejscu będę kopał. Dobra, zostawimy. To jest dziwne. Tu spróbujemy. Że będzie ok. Ale nie mam pochodni, to jak ja będę spał? Przed. Co mogę wyrzucić? Wełna na łóżko. PNT. Co mnie... O, to mogę. Te wszystkie te. O, już wiem. Postawię to sobie skrzynkę jedną. I zostawię jakieś tam rzeczy. To. Albo kości może na mączkę mi się przydadzą. To. Piaskowiec zwykły. Nasionka. Jedna pszenica się na razie do niczego nie przyda. Co jeszcze? A to te wrzucę, bo mam tu dużo nasion. Kaktusy. Płytka naciskowa też mi po co. Niebieski lubię, więc zostawię. Tu diamenty. Ha, ha, ha. Jak znajdziemy dżunglę, to będzie jeszcze fajniej. Nie, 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 tego nie będę wrzucał. Trzcina na farmę. To tu. To nie, nie tu, tu. Crafting tu, to się przyda tu, to tu. Też crafting może się jeszcze kiedyś przydać. Ok. Teraz musimy bruk trochę znaleźć. A, jeszcze jest. Polek, Polek, gdzieś ty polas? Siady i czekaj. Tak, pan za chwilę wróci. Tylko zbierze trochę bruku na piecyk, żeby sobie oświetlić. O, jaskinia. Tam głęboko nie będę wchodził, bo umrę. Nie no, znowu ten głupi lag. Okej, mamy 3, ja muszę mieć 8, 3. Idziemy gdzie indziej. Cholera. Może musiałbym zresetować całego Minecrafta. Dobra, Minecraft mi się wyłączył cały. Więc ten, czy to jest to pierwsze miejsce? Szedł, zresetowało, ale mnie nie cofnęło. A patrzcie, tu jest wszystko ten, tylko mnie cofnęło. Ha, ha, ha. Tam jest ta świątynia opustoszona. Ej, patrzcie, ale fajnie skopiowało mi te wszystkie rzeczy XD. Widzieliście to? <laughs> Fajne. To i tak wyrzucimy. <laughs> Ile tego piaskowca tu jest? Co ja jeszcze wyrzucałem? Te nasionka, będzie tego więcej. Ha, ha, ha. Teraz to wszystko ładnie układamy. Fajne takie nawet lagi, które kopiują rzeczy.
Się cieszę. Mam więcej rzeczy. Kiedyś tu na pewno wrócę. O, patrzcie, nawet skrzynka mi zwróciło. Tu. Może to zostawię? A dobra. Najwyżej dednę. I tu kiedyś wrócę. Dobra, teraz musimy ten na piecyk. To była ta świnia. O, jest wszystko teraz ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok. Przedpalimy sobie. Tymi patykami czy nam... A może drewnianymi narzędziami się chyba da. Żebyśmy mogli... Nie, tu crafting table sobie postawimy. Piecyk, piecyk. Tak, drewniane narzędzia byśmy mogli wypalić, bo one się nie przydadzą. Ale nie wiem, czy się da. Tu włożymy z 2T. Spróbujemy nawet tą siekierą. Da się? O, płonie, patrzcie, widzieliście to? Będę miał opał. A mogę trochę... Co jeszcze mogę przetopić? Dalej, dalej, dalej. Tak od razu mogę wszystko spalić. Co jeszcze? Nic chyba już przetopić nie mogę. To tu. Dobra. To z narzędzia tu powrzucam. Nie, tego nie. Dobra. Patyk. A dobra. Zostawimy. No i dzień. Niepotrzebnie to robiliśmy. A dobra, łóżko od razu możemy zrobić. To 4, 1 się nie przyda. A dobra. Też możemy to jedną deskę w skrzyni zostawić. Gdzie jest reszta desek? Tu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mamy łóżeczko, będziemy mogli spać. Pochodni nie kilka zrobimy. I zbieramy to. Skrzynkę tu zostawimy oczywiście. I idziemy dalej. Szkoda, że nie ma spotkałem już takich żadnych zwierzątek, które dają żarcie. Jest tu cholipka. Jakbyśmy mieli już ten, to może być zabrać te dwa. A dobra. Najwyżej idziemy szukać dżungli, bo też się przyda. Przed chwilą oglądałem poradnik Minecraft Polska o dżunglowych świątyniach. Nie wiem, ile ten odcinek trwa. Będzie dzisiaj trochę dłuższy. Mówiłem, że 2 dni. Jeden chyba właśnie minął. I jeszcze ten dzień i skończymy. To będzie z pół godziny. Ale lagi. Dobra, gdzie była ta równina? Gdzie my w ogóle jesteśmy? Tu gdzieś są... Wrócimy na pustynię. Na pustynię wrócimy. O shit, ale lagi. Tam jest też ten.
Moglibyśmy popłynąć, ale o, na ogródek będzie. Pochodnią. To schowamy. Co? Znowu mi to wszystko skopiowało? Nie. Dobra, robię. Dzięki. Zjemy. A nie mam co jeść. Przejdziemy się po tym. Za chwilę pewnie będzie koniec dnia. To zakończymy odcinek. Nie wiem, może dzisiaj jeszcze nagram jakiś odcinek z World of Tank. Wejdziemy na górę, rozejrzymy się. No. Tu gdzieś w pobliżu chyba założę, bo tu mam wszystko blisko. Mam nawet... O, patrzcie jak tu ładnie. Może na tej górze i będę miał widok na ten... To może być nawet dobry pomysł, tak ładnie. Nie wiem, napiszcie jak chcecie. Mo tu, może w tamtych górach. Napiszcie gdzie chcecie, może inne miejsce. Chciałbym gdzieś tu w pobliżu założyć. Ale zobaczymy. Napiszcie mi w komentarzach, gdzie chcecie, żebym zbudował domek. Może tam nad rzeką, tą, gdzie był kanion. Tak jak Humpso 00. Już nie wiem, który raz o nim wspominam. Wiem, że on też fajne, fajne odcinki kręci. O, patrzcie ile owiec. Będziemy mieli co robić. Dobra, tylko dżungli mi tu brakuje. Ale może się kiedyś znajdzie. Znowu nie mam... Jeszcze żadnej świnki chyba nie widziałem. A może widziałem? O, patrzcie, dynia. Dynie też się przydają. Okej, <laughs> już więcej miejsca nie będzie w ekwipunku. Bierz ją. Albo dobra. Idę proszę tą dynię, tamtą wrócę. Wyjdziemy. Tu coś jest. Chyba tym pociągiem tam płynąć. Wyjdziemy na tamtą górę i się rozejrzymy. Może zobaczymy jakąś dżunglę. Jak ja bym chciał znaleźć dżunglę. Po prostu fajnie by było. Byśmy mieli kakao, a tak to muszę kakała gdzieś szukać po spawnera. Mogę go jeszcze nie znaleźć. Dobra. Ale tam się widzę, świat generuje. O, krowy. Mućki, dajcie mięsko.
A może jakieś kule?
Mięcho ważniejsze.
A też buteleczkowa.
To jeszcze. To mogę wyrzucić. Tą płytkę naciskową. Mi się nie przyda. Najwyżej sobie kiedyś zrobi tam. Nie jest aż tak. Tylko to musimy wrzucić tu. Tak zapchany ekwipunek, że znowu będę musiał go wypróżnić. A tu dużo gór. A jak są góry, bo tylko na biomach takich górowych, czy jak to się tam nazywa, górzystych <laughs> można znaleźć szmaragdy. W innych miejscach nie znajdziesz. W sensie rudy szmaragdów.
Ale masz
No. Dzień.
Się kończy. Może już skończymy. Tu piesek, nie spadł mi. Dobra, to chyba skończymy tu odcinek. Więc żegnam was. Łapkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, narka.